Gothic Remake. Czy to wszystko zmierza w dobrą stronę? Minął już miesiąc od premiery dema, w którym wcielamy się w Nyrasa i możemy zwiedzić fragment terenów wokół placu wymian. Dziś chciałbym przyjrzeć się temu, czy Alkimia wyciągnęła wnioski z krytyki fanów i czy Gothic Remake wciąż ma w sobie duszę oryginału. Ja jestem GEEKeusz i zapraszam was na dzisiejszy materiał. Jeśli chodzi o plan na dzisiejszy film, to najpierw zastanowimy się, czy remake oddaje klimat oryginalnego Gothica. Potem przejdziemy do systemu walki i animacji. Następnie chciałbym porozmawiać trochę o jakości lokacji, ogólnie o świecie, szczególnie fragmentu placu wymian, który mogliśmy zwiedzić w prologu Nyrasa. Warto też wspomnieć o kilku ciekawych bugach, na które natknąłem się podczas gry. Na koniec porozmawiamy o najważniejszym, czy po tym, co zobaczyliśmy w demie, warto czekać na pełną wersję Gothic Remake. Pierwsze wrażenie, kiedy odpaliłem demo, to wyskakuje nam menu oraz charakterystyczna muzyka, która uważam, że pasuje idealnie do klimatu pierwowzoru. W końcu za nią odpowiada Kai Rosenkranz, czyli kompozytor, który tworzył muzykę do wszystkich odsłon Gothica i nie tylko. Po włączeniu nowej gry i pojawieniu się pierwszego dialogu Nyrasa z Diegiem jesteśmy zbombardowani czymś, co na pierwszy rzut oka robi wow. Mówimy oczywiście o naszym polskim dubbingu, gdzie w rolę Diega ponownie wciela się nie kto inny jak Adam Bauman, znany już właśnie z tego, że odgrywał tę samą postać w poprzednich odsłonach. I tak, w tym wypadku czuć klimat oryginału z powiewem dużej świeżości. Mamy świetną muzykę, która jest odświeżona, dubbing, który stoi na zupełnie innym poziomie ze względu na większą swobodę wypowiedzi. Mam na myśli to, że w dialogach występują przekleństwa i chcąc lub nie chcąc, to one właśnie powodują, że rozmowy są bardziej naturalne. Sprawia to wrażenie, że kolonia karna to faktycznie nie jest cukierkowa kraina. W ramach ciekawostki mogę powiedzieć, że Piranha Bytes zrezygnowała z przekleństw w pierwszym Gothicu ze względu na możliwe ograniczenia sprzedażowe. Stąd mieliśmy taki bardziej głupkowaty klimat dialogów, które, co by nie mówić, są ikoniczne. Poza tymi aspektami mamy jeszcze wygląd postaci. Mam na myśli tutaj głównie postacie fabularne takie jak Diego, Ory, Drax czy Kirgo, którzy moim zdaniem wyglądają bardzo dobrze. Ogromna ilość detali na pancerzach robi również swoją robotę. Co do wyglądu twarzy, włosów u niektórych postaci, no nie wygląda to dobrze. Mowa tu oczywiście o postaciach bardziej pobocznych, ale zauważyłem też to w przypadku Nyrasa, który jakby nie było jest głównym bohaterem naszego dema. I wiem, że w tym wypadku Nyras jest stworzony pod prolog, więc to, że ma włosy, nie powinno nikogo dziwić. Mnie natomiast dziwi bardziej jakość tych włosów. Jak sobie popatrzycie bliżej, jest straszna pikseloza końcówek, co no nie wygląda dobrze. Zauważyłem, że właśnie twarze innych postaci tła też nie prezentują się najlepiej. Nie mówię już o samym demo, ale też o renderach różnych miejsc, gdzie jakieś tam postacie się przewijają. Trochę rozgadałem się o tym, ale przechodząc do tego, czy czuć klimat oryginału, to myślę, że lokacje również tutaj oddają. Akurat są przepiękne, ale o nich szerzej opowiem później. Więc odpowiadając, czy czuć klimat oryginału, myślę, że śmiało można powiedzieć, że tak. Pod kątem dźwiękowym jest bardzo dobrze, z ogromną nutką świeżości zarówno w muzyce, jak i dialogach. Pod kątem wizualiów mamy ukazaną kolonię w bardzo odświeżonej oprawie, która zawiera wiele charakterystycznych elementów z oryginału.
Być może nie spodoba wam się moja opinia, ale system walki niezbyt mi się podoba. Oczywiście jest lepszy pod kątem tego, co otrzymaliśmy w tym pierwszym teaserze i czuć, że twórcy próbują nawiązać do walki z oryginału, ale nie wygląda to moim zdaniem jeszcze za dobrze. Myślę, że problemem są animacje, które są bardzo toporne i wydają się takie spowolnione. To chyba dobre słowo. Brakuje mi w tej walce większej dynamiki. Gdy grałem w to demo, to na początku ciężko się walczyło, ale z czasem szło się przyzwyczaić. Jednak no nie będę ukrywał, że w finalnej wersji dobrze by było, gdyby ta walka przeszła jeszcze jakieś zmiany, głównie pod kątem animacji. Model został zachowany z pierwowzoru. Nasz Nyras na początku walczy na najsłabszym poziomie i widać, że ta walka sprawia mu trudności. Później od Kirgo możemy nauczyć się walczyć trochę lepiej, przez co nie trzymamy broni już w dwóch dłoniach, ale w jednej. Domyślam się, że z biegiem czasu i dalszą nauką można nauczyć się kolejnego progu, co odblokuje i zmieni animację walki, ale tak jak mówię, zamysł jest dobry i bardzo zbliżony do oryginału, tylko popracowałbym jeszcze nad dynamiką animacji. Jeśli chodzi o inne kwestie z tym związane, to moment, kiedy skończyliśmy pierwszy dialog z Diego i ruszyliśmy się, to był chyba największy plaskacz, jaki dostałem w twarz. Czułem się trochę, jakbym sterował czołgiem, a nie Nyrasem. Problem jest taki, jak mówiłem, animacje sprawiają wrażenie takich topornych, trochę spowolnionych, co zmniejsza dynamikę chodu oraz walki. To w zasadzie tyle, co mogę dodać odnośnie kwestii związanych z systemem walki i ogólnie animacji. Ogólnie wygląd świata, lokacji i pancerzy zrobił na mnie ogromne wrażenie. Widać tutaj dużo włożonej pracy w detale i w taką chęć odwzorowania tego, jak to wyglądało w oryginale. Nie powiem, że wszystko wygląda jeden do jeden, tak jak w pierwowzorze, bo na przykład na placu wymian możemy spotkać taką chatkę, coś a la stróżówka i wiem, że pewnie ortodoksyjni fani mogą nie być z tego powodu zachwyceni. Ale moim zdaniem to bardzo dobrze, że ta kolonia jest rozszerzona i bardziej rozbudowana. Jak wiecie, wspólnie z moim zespołem pracuję przy projekcie historii N E K i mogę wam zdradzić, że przez to, jak w oryginale kolonia jest ściśnięta, ciężko dobrze wykorzystać teren, który jest dosyć no właśnie ograniczony. W przypadku Gothic Remake kolonia karna ma być większa o ileś tam procent. Ja na przykład z tego się cieszę, że zobaczymy też nowe lokacje, które być może będą miały jakieś swoje fabularne zastosowanie i uzasadnienie. Cały świat pod kątem roślinności, detali w postaci różnych walających się śmieci, itemów do podnoszenia chodzących chrząszczy naprawdę wygląda dobrze. Na duży plus, że już w demie możemy odwiedzić opuszczoną kopalnię i przejść się po terenie, który w oryginale był niedostępny. Zauważyłem też, że w rozmowie z Kirgo można poczuć przedsmak tego, ile ciekawych rzeczy będzie można dowiedzieć się w dialogach o samym świecie gry. Już tutaj Kirgo podpytuje nas, jak wygląda sytuacja poza barierą, a Nyras coś tam mu odpowiada, dając nam graczom poczucie, że to wszystko żyje. Czy coś jeszcze mogę w tym temacie dodać? Myślę, że nie. Naprawdę jestem zadowolony z tego, jak wygląda ten świat i samo nagrywanie ujęć do tego filmu, chodząc po tej mapie, to ogromna przyjemność, bo wygląda to po prostu świetnie.
Nie wiem, na ile uda mi się te wszystkie bugi odtworzyć podczas nagrywek, ale za pierwszym razem spotkałem się z wieloma ciekawymi przypadkami, które uważam, że w ramach tego filmu warto powiedzieć. Mowa oczywiście o bugach w demie, wiadomo, trzeba traktować to z dystansem i nie sugeruję, że to wszystko zostanie przeniesione do finalnej wersji gry. Jedynie chciałbym wam czysto humorystycznie opowiedzieć, z czym się spotkałem. Zacznę chyba od najbardziej zabawnej rzeczy. Kirgo jest chyba dosyć silny, bo jest w stanie ustać z czteroma, pięcioma strzałami w głowie. Absurd jest potęgowany w momencie, jak nam wspomina o tym, że boli go głowa, czy jakoś tak, już nie pamiętam, jak tam dokładnie to mówił. Poza tym można spotkać się z licznymi przypadkami braku kolizji w niektórych obiektach. Myślę, że kwestie braku kolizji w niektórych obiektach to chleb powszedni nie tylko dla Gothic Remake, ale też w wielu innych produkcjach, nawet tych triple A. W demie możemy też spotkać magiczne pochodnie, bo te nawet po wrzuceniu do wody świecą się jak psu jajca. W zasadzie z bugów to tyle, ale możecie pochwalić się tym, co wy spotkaliście, bo na pewno było tego o wiele więcej. Chętnie poczytam, może się pośmiejemy razem. Czy warto czekać? Myślę, że każdy z was może na to pytanie odpowiedzieć sobie indywidualnie, śledząc cały projekt lub testując Nyras Demo. Jednak jeśli miałbym podzielić się z wami moim zdaniem, to uważam, że warto na to czekać. Projekt może zaskoczyć, bo pod pryzmat tego, jak to wyglądało na początku, a jak wygląda to teraz, to widać ogromny progres. Jest wiele jeszcze niedociągnięć i wiele rzeczy wymaga poprawy, ale po to powstała ankieta po ograniu dema, żeby twórcy wiedzieli, na czym mają się skupić. Jestem pewny, że na następnym jakimś pokazie rozgrywki lub kolejnym demie większość z tych rzeczy powinna zostać załatana. Szczególnie liczę na te animacje, bo to osobiście najbardziej mi przeszkadza. Całemu zespołowi życzę powodzenia w projekcie, a wam, drodzy gracze, widzowie, życzę przede wszystkim cierpliwości do tego wszystkiego. Prosiłbym was o wypowiedzenie się w komentarzu na ten temat oraz o zostawienie jakiejś ocenki dla zasięgu. Dziękuję wszystkim za uwagę, do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!